Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent, który jak widać na tyłku nie usiedzi. A dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ważnym temacie, a mianowicie o pieniążkach. Zapraszam do oglądania. No więc witam się dzisiaj z Wami z miejscowości Mablethorpe. Jak widać, piękna, słoneczna, gorąca pogoda, że trzeba chodzić w okularach przeciwsłonecznych, no bo przecież zawsze tak jest w drugiej połowie maja w Wielkiej Brytanii. Ale do rzeczy, zaczynajmy temat dzisiejszego odcinka. O co mi chodzi z tymi pieniędzmi? Chodzi mi o to, co możecie zrobić w sytuacji, w której ktoś wisi wam kasę i nie chce wam jej oddać. I chodzi mi tutaj o wszelkiego rodzaju przypadki. Bo może być to sytuacja, że po prostu komuś pożyczyliście pieniądze, ale może być sytuacja, że ktoś na przykład w wyniku jakiegoś przestępstwa zniszczył wam jakieś mienie, na przykład samochód, i też zastanawiacie się, w jaki sposób teraz dochodzić swoich praw, żeby te pieniądze, które musieliście wydać na naprawę tego samochodu, odzyskać, bądź jakiekolwiek inne przypadki. Mogą to również być sytuacje, w której prowadzicie jakiś biznes i inna firma wisi wam za coś kasę i nie chce wam tych pieniędzy zapłacić, a powinna to już była zrobić jakiś czas temu. W tej sytuacji i w każdej innej, w której po prostu ktoś wam jakieś pieniądze zalega, są pewne kroki, które możecie podjąć, żeby po prostu te długi od tych ludzi wyegzekwować. I dzisiaj pokrótce wam wytłumaczę, co możecie w takiej sytuacji zrobić. Jednak zaznaczam od razu, iż wszystko, co dzisiaj tłumaczę, nie jest to w żadnym wypadku porada prawna, a wszelkie te informacje, które dzisiaj przedstawię w odcinku, są ogólnodostępne na stronach rządowych gov.uk. No więc pewne oczywiście wielu z Was domyśla się, iż w takiej sytuacji niestety często sprawa skończy się po prostu w sądzie. Natomiast zanim do takiego sądu się zgłosimy i za chwilkę wytłumaczę, jaki to sąd powinien być, jak możecie taki wniosek złożyć, ale zanim to zrobimy, to warto jednak jeszcze uzbroić się troszkę w cierpliwość i wystosować pismo do takiej osoby, w której opisujemy tą sytuację i wzywamy tą osobę bądź firmę do zapłaty tego długu. Dajemy wtedy oczywiście jakiś tam czas, fajnie dać co najmniej te 14 dni, żeby to miało jakiś sens. I jeśli po podjęciu takich kroków ta osoba bądź firma Wam nie zapłaci, no to macie wtedy tak naprawdę otwartą furtkę do tego, żeby po prostu taki wniosek do sądu złożyć. Sąd bardzo lubi zobaczyć dowód na to, że próbowaliście zrobić co tylko w waszej mocy, żeby tą sprawę załatwić polubownie, zanim zaczęliście zawracać gitarę sędziemu. No ale jak już tą gitarę musicie mu zawrócić, no to już tłumaczę, gdzie można się wtedy zgłosić. Odpowiednim do tego miejscem jest tak zwany Small Claims Court. I ta nazwa Small Claims, czyli małe wnioski, to wcale nie dotyczy takich bardzo małych wniosków, ponieważ toczą się tam sprawy nawet i dotyczące ponad 250 tysięcy funtów długu, więc niech Was ta nazwa nie zmyli. Natomiast Również toczą się tam wnioski o tak małe kwoty jak 200-300 funtów. No i jak rozmawiamy dzisiaj o pieniądzach, no to opłata, jaką należy uiścić za złożenie takiego wniosku, zależy od tego, o jaką kwotę się domagacie. No i teraz nie będę po kolei tłumaczył tych kwot, wrzucimy tutaj taką grafikę oraz pod spodem będzie link, gdzie możecie sobie te wszystkie informacje przeczytać, o których dzisiaj mówię, ale tak naprawdę to do kwoty 5000 funtów ta opłata wynosi 205 funtów. Jeżeli te kwoty są mniejsze, to ta opłata też jest mniejsza, no ale do 5000 wydajecie 200, więc myślę, że jest to relatywnie mało, jeżeli staramy się o odzyskanie takich pieniędzy. Taki wniosek możecie złożyć online i zakładam, że jest to pewnie najlepszy sposób, żeby coś takiego zrobić. Można również składać go na papierze, jednak oczywiście ten proces internetowo będzie szedł dużo szybciej. Natomiast jeżeli macie niskie dochody, to możecie również starać się o zwolnienie z tej opłaty. Składa się wtedy dodatkowy formularz, który nazywa się Help with Fees i wtedy jest szansa na to, że albo zostaniecie całkowicie z tej opłaty zwolnieni, albo chociaż w jakimś procencie. A jak o procentach mowa, to nie, nie, nie będziemy rozmawiać o alkoholu. Jeżeli taka osoba bądź firma wisi Wam te pieniądze już dosyć długo, to macie wtedy możliwość również starania się o odsetki. I zwykle ustawowo, domyślnie jest to 8% w skali roku. No więc co się dzieje dalej, gdy zdecydujecie się taki wniosek złożyć? Druga strona oczywiście musi odpowiedzieć. A i tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. Dzisiaj tłumaczę wszystko od tej strony osoby, której te pieniądze powinny zostać oddane. Natomiast w jednym z następnych odcinków nagram również taki poradnik dla osób, które są po drugiej stronie, czyli na przykład wisicie komuś kasę i wytłumaczę, co wtedy trzeba zrobić i o czym trzeba pamiętać, żeby naprawdę nie obudzić się po pewnym czasie z ręką w nocniku. Ale to w następnych odcinkach, także śledźcie kanał, bądźcie na bieżąco. No więc druga strona musi odpowiedzieć. Jeżeli tego nie zrobi albo nie chce oddać tych pieniędzy, które wy uważacie, że powinna wam oddać, możecie wtedy poprosić sąd o wydanie tak zwanego default judgment, czyli w sytuacji, gdy ona to zignoruje, oleje tą sprawę, wtedy możecie poprosić sąd o to, żeby ten sąd wydał tak zwany county court judgment. Jeżeli taki wyrok zostanie wydany, to dla tej drugiej osoby ma to już naprawdę spore negatywne konsekwencje, ale o tym będziemy gadać w tym kolejnym odcinku. Teraz skupiamy się na sytuacji, w której ktoś nam wisi pieniądze. Jeżeli dostaliśmy już do ręki taki wyrok, który wzywa tą osobę do zapłaty, mamy jego kopię oczywiście, no bo ten wyrok został wysłany do tej osoby, to ta osoba zwykle ma miesiąc czasu na to, żeby wam te pieniądze zwrócić w całości. Jeśli tego nie zrobi, no bo bądźmy szczerzy, trzeba liczyć się z tym, że często tak będzie, że jednak i tak tych środków tak szybko nie odzyskacie, no to wtedy są również pewne opcje, możliwości, z których możecie skorzystać, żeby te długi dalej egzekwować. No więc macie wtedy trzy opcje. Nieważne, na którą z nich byście się nie zdecydowali, to musicie złożyć kolejny wniosek do sądu i uiścić kolejną opłatę za ten wniosek, żeby dalej móc egzekwować ten dług. Natomiast w tym momencie dodam również, iż jeśli składacie taki wniosek, to oczywiście w momencie, gdy dostajecie już taki wyrok, w którym ta osoba jest wezwana do zapłaty, to oczywiście te wszystkie koszty, które ponieśliście, również mogą być w tym zawarte. No i ta osoba nie wisi wam tylko tego, co wisiała, ale jeszcze odsetki plus te wszystkie koszta sądowe, które wy ponosicie. Jeżeli zdecydujecie się na korzystanie z firmy prawniczej bądź jakiegokolwiek innego biura doradczego, to również te koszty, które wtedy ponieśliście, jeżeli tylko macie na to jakąś fakturę, rachunek, coś, co to udowodni, też będą zawarte w tym wyroku i też ta osoba będzie wam to musiała spłacić. No dobra, ale co możecie zrobić, gdy taka osoba wam płacić dalej nie chce? Przede wszystkim są trzy takie podstawowe opcje, o co możecie poprosić w tej sytuacji sąd. Numer jeden to możecie nasłać na niego komorników sądowych i zwykle dają oni wtedy takiemu delikwentowi 7 dni na to, żeby te pieniądze spłacił, a jeśli się to nie wydarzy, no to zaczynają podejmować kroki, które podejmują komornicy. No sami wiemy, jak to wygląda. Najpierw jest wizyta, próbują zabrać mu jakiekolwiek rzeczy, które są wartościowe i które mogą po prostu później posłużyć na spłatę tego zadłużenia. Jeśli nie, no to będą podejmować kolejne kroki, czyli będą starali się po prostu go zasypać listami, korespondencją, telefonami, aż uda się te pieniądze w jakiś sposób ściągnąć. Ktokolwiek miał jakiekolwiek długi w tym kraju, to pewnie doskonale wie, jak to wygląda. Opcja numer 2 to spowodowanie, że tej osobie zaczną pobierać pieniądze z jego wypłaty bądź też zasiłków, czyli tak zwane w cudzysłowie siąście na wypłatę. Wiele ludzi bardzo nie chce, żeby do czegoś takiego doszło, bo wtedy jest poinformowany pracodawca, no więc w pracy można najeść się wstydu, ponieważ to pracodawca wtedy otrzymuje korespondencję z sądu, no i ma obowiązek, żeby zacząć te pieniądze z tej wypłaty pobierać temu delikwentowi i przesyłać je na rachunek sądowy. No i opcja numer 3 to w zasadzie ma sens w sytuacji, gdy wiemy, że ta osoba jakimiś środkami pieniężnymi dysponuje, bo wtedy możemy doprowadzić do sytuacji, że takie środki właśnie na jego rachunku bankowym zostaną zamrożone na poczet spłaty tego zadłużenia.
To tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że komuś w tym pomogłem. Natomiast jeżeli macie jakiekolwiek problemy natury urzędowej w tym kraju, zapraszam. Pojawia się teraz na ekranie adres e-mail, na który możecie się odezwać, aby umówić się na prywatne konsultacje, gdzie przeanalizujemy Wasz problem i dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę. Bardzo jednak proszę, jeżeli chcecie skontaktować się z naszym biurem, to odzywajcie się na ten e-mail, który pojawia się teraz na ekranie. Wszelkie inne kanały kontaktu nie mają sensu. Jeżeli będziecie próbować kontaktować się na numer telefonu, to on służy jedynie do wcześniej umówionych konsultacji. Więc jeżeli chcecie skontaktować się z biurem, bardzo proszę jeszcze raz gorąco, napiszcie do nas na maila. Ja tymczasem żegnam się z Wami z tego wspaniałego miejsca, z piękną, słoneczną, brytyjską pogodą. Mam nadzieję, że odcinek Wam się do czegoś przydał, a jeśli tak, no to wciskaj guzik subskrybuję, bo nic Cię to nie kosztuje. Każda jedna subskrypcja to troszkę więcej słońca w tym jakże uśmiechniętym i słonecznym kraju. No i oczywiście trzymam kciuki, żebyście długów nie mieli, tylko żebyście mieli pieniądze, żeby podróżować w takie wspaniałe, słoneczne kurorty, jak ten, który mieni się w tle za mną. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć!